Witam serdecznie w pierwszym odcinku Psztyczków Językowych. Psztyczki językowe będziemy rozpoczynać gimnastyką buzi i języka. Do tego posłużę się moim asystentem Rafałem. Przywitaj się. Dzień dobry. Rafał posiada uzębienie, język. Ja też posiadam język, tylko że się nie rusza. Tak więc Rafał pomoże mi w rozgrzewce dykcyjnej, którą będziemy rozpoczynać każdy z odcinków Psztyczków Językowych. Rafał, jakieś ćwiczenie z gimnastyki buzi i języka? Poprzez samogłoski? Poprzez samogłoski. Zaczynamy od sy. Sa, so, se, su, si, sy. Tak jak widzieliście, samogłoski wykonujemy hiperpoprawnie, szeroko i bardzo wolno. Jeszcze raz od tyłu. As, os, es, us, is, es. Bardzo ładnie. Dobrze, teraz przejdziemy do wierszyków rymowanek. Rafał, przygotowałeś coś nowego? Nic nowego, ale coś trudnego. Dobrze. Rymowanki wykonujemy najpierw bardzo wolno, dbając o brzmienie samogłosek. Następnie przyspieszamy. Zaczynaj, proszę bardzo.
Wyindywidualizowaliśmy się, z rozentuzjazmowanego tłumu, który oklaskiwał przeliteraturalizowane oraz przekarykaturyzowane sztuki.
tak, ładnie, Ślicznie. A teraz szybciej.
Wyindywidualizowaliśmy się z rozentuzjazmowanego tłumu, który oklaskiwał przeliteraturalizowane oraz przekarykaturyzowane sztuki.
Bardzo ładnie. Spróbujcie powtórzyć razem z Rafałem i życzę wam powodzenia. Dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku.